Czternastego marca. Wiadomości z Ukrainy. Drony zniszczyły rafinerię ropy naftowej w Riazaniu. Dziś rano co najmniej trzy bezzałogowe drony szturmowe typu samoloty z silnikami motorowerów zniszczyły rafinerię ropy naftowej w Riazaniu. Wydarzenie zostało bardzo dobrze sfilmowane przez okolicznych mieszkańców oraz kierowców pustych cystern ustawionych w kolejce pod zakładem. Zwłaszcza jeśli chodzi o drugie i trzecie trafienie. Można zobaczyć, jak na tle silnego pożaru jednej z rafinerii ropy naftowej, po pierwszym uderzeniu w niebo, drony, zewnętrznie podobne do klasycznych Bayraktarów, latają jeden po drugim i zderzają się z inną fabryką oraz nieznanymi obiekt z kolejnymi eksplozjami. Na jednym z filmów wyraźnie słychać intensywne strzelanie z karabinów maszynowych lub automatycznych karabinów małokalibrowych, ale nie uchroniło to tej rośliny przed kamikadze. Tymczasem Łukoil oficjalnie oświadczył, że po niedawnym ataku na rafinerię pod Niżnym Nowogrodem jej produkcja spadła o połowę. Najprawdopodobniej jest to liczba zawyżona optymistycznie, aby nie wywołać paniki wśród nabywców paliw. Jeszcze przed Niżnym Nowogrodem i Riazanem Federacja Rosyjska zaprzestała eksportu paliw w związku z wcześniejszymi atakami na elektrownię. Rosyjscy eksperci ostrożnie zwracają uwagę na nieuchronność niedoborów i rosnących cen paliw w kraju. Jak tłumaczył opozycyjny polityk i ekonomista Wołodymir Miłow, rafinerii w Rosji jest bardzo mało, a co najważniejsze, ze względu na zachodnie sankcje brakuje im części zamiennych i specjalistów potrzebnych do napraw. Ostatnie ataki ukraińskich dronów strajkowych spowodowały zamknięcie trzech rafinerii ropy naftowej w Rosji. W ten sposób Rosja straciła dwanaście procent swoich mocy produkcyjnych w zakresie rafinacji ropy naftowej. Szwedzki rząd przygotowuje się do wojny z Federacją Rosyjską. Wzywa się mieszkańców Szwecji do przygotowania się na możliwą wojnę z Rosją. Pisała o tym we wtorek popularna publikacja. Wskazuje się, że rząd zaczął już przedstawiać propozycje w tej sprawie, w szczególności dotyczące tego, jak chronić obywateli kraju przed możliwą agresją ze wschodu. Z doniesień wynika, że obywatelom Szwecji zalecono już zaopatrzenie się w konserwy, a także zakup apteczek, krótkofalówek i przenośnych filtrów do wody. Generalnie eksperci uważają, że w warunkach wojny niezbędny jest zapas żywności na trzy miesiące, czytamy w raporcie. Z materiału wynika, że do końca tego roku Szwedzi otrzymają instrukcje, jak zachować się w przypadku niekorzystnego rozwoju sytuacji. Jest mało prawdopodobne, aby doszło do wojny. Przecież nie należy zapominać, że Szwecja w końcu dołączyła do NATO i znajduje się teraz pod ochroną sojuszników. Co więcej, atak Rosji na jakikolwiek inny kraj jest niezwykle mało prawdopodobny w warunkach jej wojny z Ukrainą. Sił nie wystarczy na choćby jedną wojnę.
Najprawdopodobniej władze szwedzkie zabezpieczają się, między innymi ze względu na ryzyko wygranej wyborów w U S A przez Trumpa, który może, co też nie jest faktem, próbować wycofać kraj z sojuszu. Wcześniej szef Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa Christoph Heusgen powiedział, że nie można wykluczyć możliwości rosyjskiego ataku na państwo członkowskie NATO. Ambasadorowie Unii Europejskiej zatwierdzili pięć miliardów euro na broń dla Ukrainy. Stali przedstawiciele krajów U E poparli zwiększenie o pięć miliardów euro finansowania Europejskiego Funduszu Pokoju, który finansuje dostawy broni na Ukrainę. Poinformowała o tym belgijska prezydencja Rady Unii Europejskiej na Twitterze. Stwierdza się, że Unia Europejska pozostaje zdecydowana zapewnić Ukrainie długoterminowe wsparcie i zagwarantować, że kraj otrzyma sprzęt wojskowy potrzebny do samoobrony. W styczniu środki masowego przekazu doniosły, że Węgry zmieniły zdanie i zablokowały dla Ukrainy fundusze wojskowe o wartości pięciu miliardów euro. Węgry wyraziły to stanowisko, wyrażając jednocześnie sprzeciw wobec reformy obecnego unijnego mechanizmu zwracającego państwom członkowskim koszty broni wysyłanej na Ukrainę. Nie udało się wytłumaczyć nagłej zmiany stanowiska węgierskiego rządu, ale decyzja Budapesztu zbiegła się z rosnącą presją na premiera Viktora Orbana, aby zatwierdził przystąpienie Szwecji do NATO. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.